Pierwszym testem będzie votum zaufania, o które zwrócę się do Sejmu w najbliższym czasie.
W najbliższym czasie, czyli nie powiem dokładnie kiedy, ponieważ być może gdyby złożył to na posiedzeniu Sejmu, które zaczyna się dzisiaj, to być może takiego votum zaufania by nie uzyskał. Ta sytuacja, w której Tusk mówi o tym, że jeszcze raz chce potwierdzić swoje przywództwo w koalicji, no trochę zaskoczyła przynajmniej Szymona Hołownię, chociaż nie wierzę tutaj w żadne wolty Szymona Hołowni, raczej uważam, że Szymon Hołownia podczas konferencji, na której mówił, że być może oni nie zagłosują za wotum zaufania, tylko na przykład się wstrzymają, oni jako Trzecia Droga oczywiście, czy jako Polska 2050, jest tylko próbą targu, jest tylko próbą zdobycia dla siebie jakiegoś nowego stanowiska, a być może utrzymania przez Hołownię marszałka do końca, funkcji marszałka do końca kadencji. Ale już samo to, że coś takiego Hołowni przechodzi przez gardło, jest sygnałem dla innych koalicjantów, zaraz, zaraz. To jest moment, kiedy Tusk jest słaby. Jeżeli kiedykolwiek mamy cokolwiek od niego uzyskać, to jest właśnie teraz. Tusk doskonale to rozumie, ponieważ nikt tak jak on nie wykorzystuje słabości swoich koalicjantów, już nie mówię o przeciwnikach, ale koalicjantów, których poniewierał i poniewiera przy każdej okazji. W związku z tym, jeżeli przez chwilę on jest słabszy, a teraz jest słabszy, ponieważ właśnie przerżnął wybory i jeszcze do tego wystawił jakby swoją pierś na pierwszy plan i czy tam twarz, no i dostał, że tak powiem, nawet nie z liścia, ale dostał dwa potężne ciosy, które zachwiały nim mocno, to rzeczywiście to jest moment, na który czekali koalicjanci, żeby móc cokolwiek z nim renegocjować.